Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, w kolejnym premierku. Zostało nam już tylko dwa winy do tego, aż się dowiemy, jaki dostaniemy rating na, rating na początku, więc zaczynam się powoli stresować, no, ale staramy się poradzić sobie również w tym meczu.
B, B, B.
Cave.
Jest mam... A, dobra, myślałem, że jeszcze tu coś się będą może wracać.
Two ramp.
Nic tu nie ma.
Two side.
Aj! Skąd? Tu cave, tu cave. W życiu nie sądziłem, że tu będzie jeden na plecach bieg, jak, e, znaczy czekał na mnie, jak drugi uciekał. Nie wiem, czy tak niespecjalnie zbejtowali? Czy to był przypadek? A. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Czy zielony kupił kit? Nie, jest, kupił, dobra.
B smoke.
Biegnę. Hit one.
One mid.
Idę wychylić razem z nim.
He
Jest tu. Dobra. Słyszałem, jak tupał po tej wodzie, nie wiem, czy to... Oj.
Ramp, ramp.
One more mid. Zagadałem się z wami, już nie sądziłem, że nie spuszuję i może go nie słyszałem przez to. Chyba że chyba przez to, że zmienili te tekstury, to jakoś tak bardziej słychać tupanie po, po tym midzie, bo ja tam, jak, jak tam wychylał, to słyszałem taki, taki fajny chlub kałuży. Myślę, że to od tego było. Dobra. A nie, to my zginęliśmy. Ojej, myślałem, że dali radę. O! Ale się chował przez cały czas. Dobra, no mają dwóch na jednego. Mają kita. Ale lubią tę kampę w tym miejscu. Kolejny przy jeden na dwa tutaj się skitrał. Ale uwielbiałem to miejsce, ono jest jakie dobre jednak.
Two mid. Okay.
Nice. A my nagle czterech na dwóch na tym forsie? Uh, I think donut, one or two? I think both. No bomb. Wydaje mi się, wydawało mi się, że dwóch tu było, co? Czy nie? Nie, donut. No, chciałem ładnie zakończyć tę rundę. Dobra, muszę, mam asystę. Dobrze mi się wydało, że tam dwóch tupnęło. Dobra, mamy pierwszą rundę w tym meczu. Wracamy powoli. Uuu, ale żeśmy rzucili.
Mid, mid, mid.
Yes, I am with, with P.
Czy u nas jeden żółty zginął? Na B chyba.
Thank you for drop.
Oj, dwóch tam zginęło. Co się stało w tej rundzie? Okej. No to save pozostaje jeden na czterech. Biegną tu. No dobra. Jest save, chociaż dwa fragi na koniec.
Below.
Co tam się dzieje na tym B? Co tam się dzieje?
Pushing.
What's going on on B?
Muto.
Purple is running to the ramp with max seven.
Muto.
What's, what's going on there?
That's all gone.
No nie możemy tak grać, no, no. No, no.
Purple is running to B with max seven.
Runda za rundą wszyscy tam giną cały czas na tym B S-ie.
Max seven. Purple is running toward.
Co się dzieje? Do, do you wanna switch from, from B?
No, I don't want. I just want purple to stop running like idiot uh, toward them.
Purple, can you play A? Przecież każda runda wygląda tak samo. No tu się gdzieś bronimy i jest B przejęte i potem trzeba się bujać. Co on robi? On, on rzeczywiście jakoś rushuje bez sensu? Z tym shotgunem? Im tu pomogę może coś, no. On leci z tym shotgunem. Purple!
Cave, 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 cave coming. Two.
One mid.
Two cave, two cave, pushing, pushing, one half H P.
B-side. Purple, it's B-side, not T-spawn! Co on tam robi?
One more mid.
Landing B.
Heaven, heaven, heaven.
Jak on to przeżył, to full auto? Dobra. Co robi fioletowy? Co to jest za gość? My dostaliśmy jakiegoś silvera do meczu? Nice.
Last.
Kogo my dostaliśmy? On biega po całej mapie. Dobra, no to widzę, że jest po meczu, bo kolega z shotgunem będzie nam puszował tam każdą rundę, robił na co ma ochotę. Ja już nie sądziłem naprawdę, że na tym elo się trafią takie barany, no. Start playing, man. No nie, no on tam leci dalej z tym shotgunem i, i ma wszystko w nosie. Teraz, teraz cave'a leci, tak? Pogratulować. No.
Przecież nie ma gry w czymś takim, no. Co to jest za banda jakiś... Znaczy banda nie, no jeden typek jest jakimś kompletnym ułomem i już nie ma meczu po prostu, no. Każdy już, już to... Ja się dziwiłem od początku, co się dzieje, ale mamy typa, który kupuje shotguna, leci, wywraca się, jakieś tam losowe obrażenia zrobi, ale jak raz zrobił, to się przebiegł, mimo że nam wchodzili na beton, pobiegł respem Terro przed mida, latając sobie po całej mapie, no. A Valve nadal nie naprawiło tej lewitującej bomby. No jaki, jaki to ma sens? Ja go zgłaszam za griefing, bo to nie ma absolutnie sensu i go próbuję wykikować, no bo to... Nie, niech chłop dostanie bana, a nie, a nie gra w ogóle w C S a. Fucking idiot, stop running, man! O, i, i zdobył fraga z tego shotguna, nie? Ten mecz to jest jakaś... Jakaś patologia kompletna.
Two mid. Uh, Planting A.
Do we have kit anywhere?
No.
Patrzcie, co robi fioletowy. W cave'ie sobie strzela, tam sam do siebie.
Bro, what are you doing?
We should kick him.
Why are you doing this? Yeah, I couldn't vote.
Słuchajcie, fioletowy sobie biega po respie Terro i po, po cave'ie. Gdybyśmy zaczęli mecz po Terro, to może jeszcze coś by się dało zrobić. Co to jest za człowiek? Co on ma za... On ma, za, on ma medale? dwa tysiące szesnasty rok? Czy on kupił konto? Przecież to jest jakiś, jakiś, jakiś kompletne mam boty w drużynie. Co ja tu mogę sobie... Co ja tu mogę sobie zrobić w tym meczu? Trzech na jednego mamy. On może, on może iść midem tutaj do Red Room, podejrzewam. Tędy na przykład. Ja się schowam tak zupełnie.
He's mid. Mid.
Yeah.
Jest mid? Okej. Okay. I'm waiting for you and we can retake. No ja tak, ja tak, tak myślałem od początku, że on to zrobi, bo to miało najwięcej sensu.
Nice.
On był trzech na jednego. Mamy drugą rundę, wow! Trzeba go wykikować, bo to nie ma absolutnie sensu granie z kimś takim. Niech, niech chłop może jak dostanie dużo kików, to dostanie jakiegoś bana, albo może przemyśli swoje życie, bo, bo to szkoda w ogóle zachodu. Zdążyłem uciec.
Uh, both B? No or not?
Both heaven.
Yeah, yeah.
Both heaven.
Okej.
One more.
A, ma bombę, zielony. Okej. Ostatni może przyjść stąd.
Heaven.
Nice. One. Nice.
They maybe push heaven. Yeah.
Two, two, two. In front of B.
Go plant, go plant.
And one, and one mid.
One mid.
Oj, poginęliśmy. Dobra.
Get you mid.
Main.
Wszyscy, wszyscy zostaliśmy wyklikani. No to tyle, jeśli chodzi o ten mecz. Jak w ogóle się nazywa tam to miejsce, gdzie skąd zostałem e, zabity? Między, między C T a B.
Maybe force until dying, guys.
Nie wiedziałem, jak to określić. Czemu żółty tam z bombą spuszował? Mida. Nie, już tu mnie spuszował, no. Akurat jak chciałem na niego wychylić parę razy, ale ciągle jakieś last mid. Trochę szkoda, że żółty tutaj z bombą spuszował, bo ja też przez to musiałem tu ryzykować i zginąłem. O, ale no jeszcze, ale był blisko. I byśmy, byśmy nie musieli tutaj tak ryzykować, byśmy też wygrali tę rundę, ale no to już nie wiem. Chłopaki żółty z pomarańczowy mają tyle fragów, co fioletowy, którego wyrzuciliśmy w połowie meczu, więc w ogóle nie wiem, co mi dobrało. Tych czterech gra premade'em, bez rangi. Poprzedni mecz wygrałem ładnie. Byli trzy osoby, miały prawie dwadzieścia pięć tysięcy elo i teraz dostaję nagle taki mecz. W ogóle to, co ten matchmaking tutaj wyprawia? Ja naprawdę nie wiem. Nie rozumiem czegoś takiego. Ojejku, oni już tam poginęli, bo co to jest za mecz? To jest,
Boost.
to jest taki tragiczny mecz. Robimy ace clutch. szesnaście H P mi zostało. Nie ta broń, gdzie jest jakaś M K? There was M four on the ground? No?
Nie mogłem znaleźć, ale to już tak mi było, to już tak mi było obojętne, bo ja tam miałem z piętnaście H P. Oni piszą G G, więc dobry meczyk, moi drodzy. Tak wyglądają mecze na dwadzieścia parę tysięcy elo, że nagle, nagle dostajecie coś takiego i mogłem tu cokolwiek zrobić lepiej? Nie sądzę. <laughs> Więc dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. N-, najdziwniejsze w ogóle, co dostałem. Oni grali we dwóch, okej. sześć, siedem fragów. My czternaście, piętnaście zielonych. Dobra, no nie wiem, nie wiem, co tu się wydarzyło. Valve, wytłumaczcie mi.